Dzień dobry moi drodzy, witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Ja nazywam się Bartłomiej Ryś, to jest oczywiście kanał na Biwaku. Dzisiaj porozmawiamy sobie o marce LMC. Marce, która do tej pory na naszym kanale nie gościła. O marce, która mam wrażenie, że w Polsce troszkę została zapomniana. Ci starzy karawaningowcy doskonale ją pamiętają, doceniają jakość przyczep kempingowych LMC. Była przerwa, teraz jest powrót. Jesteśmy w firmie Keller Kamp w Gliwicach, gdzie znajdziemy raz, dwa, trzy, cztery, pięć łącznie przyczep kempingowych i powiem Wam taką ciekawostkę. Zazwyczaj przed materiałami przygotowuję się do nich pod kątem danych technicznych, wyglądu, układów, ale dzisiaj zrobimy to wspólnie, na spontanie. Zapraszam Was na przejście po pięciu układach. Zobaczymy, ile kosztują, jak wyglądają, jak wygląda ich doposażenie techniczne i czy rzeczywiście LMC odrobiło lekcję i po prostu jest dzisiaj takim pewnego rodzaju standardem jak inne przyczepy kempingowe. Czy można je porównać? Czy jest konkurencyjne? Nie zapomnijcie o subskrypcji naszego kanału. Zaczynamy, zapraszam. No to co, moi drodzy, zaczynamy. Pierwszy model przyczepy LMC Sasino 450D, 2022 rok. Zwróćcie uwagę, że te wszystkie przyczepy kempingowe, które dzisiaj będziemy Wam pokazywać, są lekkie. 1200 kg dopuszczalnej masy całkowitej, 709 cm długości, 3 do 4 miejsc do spania. Pierwszy układ <laughs> nietypowy, naprawdę nietypowy. Zacznijmy od gigantycznego łóżka tutaj w przedniej części przyczepy. Tu można się swobodnie zmieścić w dwie osoby. To łóżko jest ogromne. Ciekawe, czy pod spodem jak najbardziej jest przestrzeń bagażowa. Całość możemy cyk sobie podnieść. Tutaj mamy mały zbiorniczek na wodę po lewej stronie. Równie dobrze możemy ją załadować zarówno z zewnątrz, jak i oczywiście wewnątrz, co powoduje, że jej pakowanie przed wyjazdem jest szalenie proste. Olbrzymie łóżko to już mamy, natomiast tu mamy jeszcze mały salonik. Tak de facto Wam powiem, że to chyba raczej taka przyczepa dwuosobowa, czyli tutaj sobie spędzamy czas wieczorami i nocą. Tutaj możemy sobie skonsumować śmiało posiłek, a w razie W to miejsce możemy sobie przerobić na osobne do spania. Jak to robimy? Oczywiście standardowo łamiemy nóżkę, cyk, nóżka złamana. Podnosimy materacę, bo tak na pewno trzeba tutaj zrobić, żeby ten stolik umiejscowić. Tak jak Wam mówiłem, na spontanie, bez przygotowania, ale to też dobrze pokazuje, czy przyczepa jest użyteczna.
Proszę bardzo. I mamy gotowe miejsce do spania. Pewnie tutaj jeszcze materace trzeba by było przestawić, natomiast jakieś miejsce do spania dla jednej osoby, na przykład dla dziecka, dla rodziny 2+2, jak najbardziej znajdziemy. Duża szafa po mojej prawej stronie. Kolejna duża szafa, zwróćcie uwagę. O, znaleźliśmy, zobaczcie, dodatkowe materace do wypełnienia tego łóżka za stolik. Ogrzewanie nadmuchowe, gazowe z rozprowadzeniem po całej przyczepie, więc to już jest standard. Jak to wszystko pracuje? Całkiem spoko, nie narzekam. Lodówka znalazła się w tym miejscu, duża, przestronna, z osobnym zamrażalnikiem w tym miejscu. Lodówka, z tego co widzę, automatyczna, nawet z dodatkowym tutaj trybem nocnym night, pewnie ograniczającym moc, ale też jednocześnie ograniczającym hałas generowany przez kompresor. No i oczywiście, jak to przyczepa, nie mogłoby się obyć bez aneksu sanitarnego. Jest toaleta Thetforda przesuwna. Tu, czy tu jest prysznic? Tak. Zobaczcie. Tą słuchaweczkę mogę sobie wyciągnąć tutaj, do tego miejsca. O, czy trafię? Trafię. Proszę bardzo, jest dodatkowa kotarka w tym miejscu. Oczywiście nie jest to jakoś mega przestronna kabina prysznicowa, natomiast w sytuacji awaryjnej jak najbardziej się przyda. I coś, co ja bardzo lubię, czyli aneks kuchenny umiejscowiony na tylnej ścianie przyczepy. Po pierwsze, jest to wiele więcej miejsca. Mamy tutaj przestrzeń roboczą, mamy trzypalnikową kuchenkę gazową. Po zamknięciu tej klapy możemy tutaj śmiało również wykorzystać dodatkową przestrzeń roboczą. Jest to oczywiście zlew w tym miejscu, szafki, szuflady, szafki duże, przestronne i powiem Wam, że to fajnie pracuje. Nic tu nie lata. Nawet tak po takim mocniejszym zamknięciu. Fajnie jest to wykonane. Nie powiem Wam, jestem zaskoczony. To jest pierwsza przyczepa. Idziemy do kolejnej. Kolejny model Sasino 460E, oczywiście od marki LMC. DMC się nie zmieniło, 1200 kg, zmieniła się cena natomiast. 80, nieco ponad 85 tysięcy złotych netto za przyczepę bardzo krótką, 676 cm długości, króciutka i pewnie, znając życie, również dwuosobowa. Zapraszam do środka, a tu jest zaskoczenie. Mamy dwa łóżka pojedyncze w tylnej części, z możliwością tutaj ich środkowego połączenia, harmonijkowe składanie. Cyk, przesunąłem do samego końca i mam de facto dwa osobne miejsca do spania. Olbrzymie te miejsca do spania. Pozwólcie, że się przyłożę, bo to zawsze jest dobry pogląd. Przypominam, 185 cm wzrostu. Bez najmniejszego problemu się tu zmieszczę, a jak połączymy jeszcze na środku, to już w ogóle przestrzeni tutaj sypialnianej nie zabraknie. Czy tutaj są też bagażniki?
Oczywiście miejsce do przechowywania naszych rzeczy osobistych, miejsca z pewnością nie zabraknie. Tu widzę elektryczny boiler na podgrzewanie wody, więc tutaj, znając życie, jest zbiornik. Dobrze trafiam? O, zobaczcie, jednak nie. To jest kolejna przestrzeń do przechowywania naszych rzeczy, więc tutaj na pewno wszystko zmieścimy. Aneks kuchenny już tutaj w tym przypadku w standardowym miejscu. Zmniejszyła się rozmiar lodóweczki Dometica, proszę bardzo, podblatowa, taka o wiele mniejsza niż tam, natomiast dla dwóch osób zmieścicie się bezproblemowo. Pamiętajcie, żeby też nie przesadzić z tymi wszystkimi zabieraniem rzeczy do jedzenia na podróż. No i oczywiście łazienka, moi drodzy, nieco zmieniona też od tego, co widzieliśmy w poprzednim modelu. Inaczej poprowadzona umywalka, podobnie toaleta, jest przestrzeń. Pozwolisz, Krzyśku, że ja się tutaj może przysiądę. Co prawda jestem w dużej kurtce, ale czy ja się tutaj zmieszczę na toalecie? Sobie ją przesunę. Na luzie. Myślałem, że to jest mało miejsca, a wszystko wskazuje na to, że bez problemu mógłbym sobie tutaj komfortowo zrobić to, to zazwyczaj na toalecie się robi. Oczywiście umywalka ma słuchaweczkę taką wyciąganą, więc tutaj też prysznic możemy jakiś awaryjny sobie jak najbardziej zastosować. I w takim razie co znajdziemy z przodu przyczepy? A no, moi drodzy, salon, oczywiście salon. Ogrzewanie nadmuchowe tutaj zainstalowane, gazowe. Tu przestronna, duża szafa. W ogóle mi takich szaf brakuje strasznie w kamperach. Każda przyczepa, czy to LMC, czy to innej marki, ma taką dużą szafę, a w kamperach po prostu tego często brakuje. No i tutaj mamy też taki dwuosobowy sobie salonik do posiedzenia i oczywiście tak jak w tej poprzedniej przyczepie, tutaj stolik też możemy opuścić i stworzyć takie awaryjne miejsce do spania, czyli to też przyczepa taka dwa plus ewentualnie jedno dziecko. Ta przyczepa, moi drodzy, jest już sprzedana i sprzedawcy Keller Kampu mówią, że ma świetny układ w środku. Zapraszam, idziemy. Nie ma już tutaj danych technicznych, jak możecie zauważyć, bo ta karteczka została zdjęta. Wchodzimy do środka, ale ja sobie tutaj karteczki przygotowałem. 715 cm tej konkretnej, moi drodzy, przyczepy. Rok produkcji 23, Sasino 470K i też 1200 kg dopuszczalnej masy całkowitej. Zobaczcie, to jest ciekawe. Prędkość maksymalna wynikająca z homologacji 130 km na godzinę. Możemy się poruszać tą przyczepą kempingową. No i jak wygląda układ w tym konkretnym modelu? Tutaj mamy na lekkim podwyższeniu dwuosobowe łóżeczko z wygodnym materacem. Co jest pod spodem?
Tak sobie rzucam okiem. Aha, tu jest przestrzeń po lewej i po prawej stronie na przechowywanie naszych rzeczy. Dostęp też z zewnątrz, podobnie jak w innych modelach. Tutaj pomimo tego, że mamy ten wysuwany stolik, który pozwolę sobie rozłożyć, wyciągnąć, duży, długi, bardzo długi, to tu mamy kolejne miejsce na przechowywanie naszych rzeczy, a tu spokojnie już się zmieszczą 4 osoby na dobrej imprezie wokół tego stolika i wszystko naprawdę pewnie się trzyma. Nawet na takim, o proszę bardzo, wysuwanym stoliku, który oczywiście możemy schować. Pozwólcie, że nie będę robił tego w butach, ale można sobie wygodnie się położyć i stworzyć z tego tutaj swobodną część wypoczynkową. Piecyk gazowy, szafa, lodówka, wszystko to, co widzieliśmy w poprzednim modelu, ale chciałbym jeszcze Wam zwrócić na jedną rzecz uwagę. Wszystkie przyczepy, które dzisiaj Wam pokazujemy, mają gwarancję na szczelność od fabryki, od LMC, aż na 12 lat. I co ciekawe, ten temat tyczy się również kamperów, tylko że tam jest albo 12 lat, albo 130 tysięcy przejechanych kilometrów, więc i tak, i tak de facto się opłaca i to chyba najdłuższa gwarancja na szczelność w ogóle na rynku. Z tyłu natomiast znajdziemy dwa łóżka pojedyncze, piętrowe, te górne o nośności maksymalnej 80 kg. Zobaczcie, na dole mamy olbrzymie okno. To nie jest takie okno dodatkowe, żeby tu wpuścić nieco światła, tylko normalne, duże, pełnowymiarowe okno dające duże też poczucie przestronności w środku, a te górne natomiast ma małe okienko tam na bocznej ścianie, więc też nikt się nie czuje tak, jakby spał w jaskini. Oczywiście przestrzeń dla dzieci, a jeżeli przestrzeń dla dzieci, to tutaj mamy liczny rząd półeczek na przechowywanie ich rzeczy osobistych, co bardzo doceniam, bo po prostu każdy ma swoją przestrzeń, a te łóżka też możemy sobie odciąć, proszę bardzo. Cyk, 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 szukam, szukam, jak tu odpiąć, jak tu odpiąć, szybko, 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 proszę bardzo, cyk. I my jako rodzice możemy robić imprezę. Tutaj podwyższamy DMC do 1500 kg, masa własna w tym przypadku 1247 kg. Zwiększa się też długość, 769 cm. Jak widzicie na ekranie, prawie 110 tysięcy złotych netto za tęże przyczepę kempingową. Jaki tutaj układ? Trochę się design zmienił. Zwróćcie uwagę, pierwsze co mi się rzuciło w oczy to zmiana designu. Tutaj mamy takie, o, proszę bardzo, szafki w tym miejscu, bardzo tam głębokie, o, pojemne. To ciężko pokazać na materiale wideo, ale naprawdę uwierzcie, nie zabraknie tutaj miejsca. Podoba mi się To tutaj metalowa wstawka, która trzyma de facto te wszystkie szafki, ale jednocześnie wpisuje się w taki ikeowski, trochę nowoczesny styl architektoniczny. No zmieniło się dużo, tu mamy jakąś dodatkową już półeczkę w tym miejscu zainstalowaną, tu możemy sobie uruchomić światełko, proszę bardzo, po podłączeniu do zewnętrznego źródła prądu, a tu salon jest gigantyczny, już ułożony w kształt litery C. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, sześć osób. Myślę, że na spokojnie się tutaj wokół tego przesuwnego stolika zmieści. Oczywiście stolik, jak we wszystkich tych przyczepach, można opuścić i tu tworzymy dodatkowe, ale już dwuosobowe miejsce do spania. I to już takie pełnowymiarowe, a nie jak w przypadku innych przyczep jednomiejscowe i takie ciut zapasowe. Przenoszę się, słuchajcie, w głąb, a tu się zmienia kolorystyka i można ją lubić, można jej nie lubić, ale tu mamy już zupełnie inny kolor tych frontowych mebelków. Szafy olbrzymie, przestronne, naprawdę duże. Zobaczmy, czy łazienka się zmieniła. Nie, łazienka de facto pozostała taka sama, czyli mamy toaletę, umywalkę, oczywiście już w tej innej wersji kolorystycznej z dodatkową słuchawką wyciąganą. No i tu możemy stworzyć sobie też kabinę prysznicową. Aneks kuchenny umiejscowiony w standardowym, moi drodzy, miejscu, przestronne szuflady, jedna, druga, trzecia część na odłożenie naszych sztućców, lodóweczka Thetforda, to już znane rozwiązanie z osobnym zamrażalnikiem w tym miejscu i takim miejscem na przechowywanie dużych 1,5-litrowych butelek. Bardzo ważne miejsce pod kątem też również bezpieczeństwa. A to rozwiązanie to już widzieliśmy przed chwilą, czyli dwa łóżka pojedyncze z możliwością ich środkowego połączenia, olbrzymia przestrzeń, no i oczywiście też przestrzeń bagażowa po lewej i po prawej stronie. O, znalazłem zbiornik. Wreszcie znalazłem zbiornik na wodę. Jest zainstalowany w tym miejscu. No i chyba najdroższa LMC Style Lift 500K. Model 2022, modelowo 2023, 12 lat gwarancji na szczelność, ciężka, 1600 dopuszczalnej masy całkowitej, to oczywiście ciężka, jeżeli chodzi o te wszystkie, które Wam dzisiaj pokazujemy. No i tutaj już tą cenę widać, 120, prawie 122 tysiące złotych netto, zupełnie inne drzwi, już z innym zamknięciem, proszę bardzo, jest konkret, wchodzimy do środka. Tu się dużo dzieje. <laughs> Tu się dużo dzieje. Osobna właściwie część dla dzieci, którą już widzę, że możemy sobie odciąć. Czyli tu mamy część dla rodziców, a tu mamy część dla dzieci. I co ciekawe, te dzieci mają nie tylko miejsce do spania. Tu mamy dwuosobowe, dwa, przepraszam, łóżka pojedyncze ułożone piętrowo, 80 kg ładowności tego górnego. Olbrzymie tutaj podłużne okna. Zobaczcie, cały ten bok właściwie możemy tutaj otworzyć. Czyli de facto Już sobie się tutaj zastanawiam i zgadłem, że to, zobaczcie, tą podstawkę można przechylić w moją stronę i stworzyć dodatkowe miejsce bagażowe, które naprawdę wygodnie załadujemy, otwierając właściwie pół, jak nie 3/4 tej bocznej ściany. Górne łóżko również przestronne, nie ma tutaj problemu ze zmieszczeniem się, ale to mi się szalenie podoba. Dzieci mają swój oddzielny, malutki salonik, na którym mogą się bawić, rysować, spędzać czas, grać w planszówki albo po prostu siedzieć na telefonach, wiecie jak są dzisiejsze czasy. Jednocześnie to oczywiście też można złożyć, czyli składamy nóżkę i tworzymy dodatkowe miejsce do spania, a rzadko się zdarzają przyczepy, które oferują miejsce do spania dla łącznie trojga dzieci. Te dzieci też mają sobie osobną szafę, o wiele większą niż te, które pokazywaliśmy Wam w przyczepach przed chwileczką. Dodatkowe półeczki, szafki przestronne i to jest fajne. To jest naprawdę fajne. Pewnie się to przesuwa. To rozwiązanie znam z Asteli. Można sobie to wyjąć, proszę bardzo, taką lampeczkę wsadzić tutaj w szynę zasilającą i przesuwać w lewo, w prawo, w lewo, w prawo, dokładnie tam, gdzie tego dodatkowego światełka drobnego potrzebujemy. Duża szafa na wszystkie ubrania. Dodatkowe wypełnienie do tego maleńkiego saloniku dla dzieci. Lodówka Thetforda, standardowa, taką jak widzieliśmy przed chwilą. Aneks kuchenny również, 3 szuflady, 3 palniki w kuchence gazowej, zlew, półeczka na odłożenie takich rzeczy podręcznych, dodatkowe szafki tutaj podzielone oczywiście, więc spakujemy się bez najmniejszego problemu. No i oczywiście też łazienka. A ta się nie zmienia, moi drodzy. Standard we wszystkich przyczepach dostępnych w Keller Kampie. Ta łazienka jest naprawdę identyczna z tą zasłonką prysznicową. No i przejdźmy teraz do części rodzinnej, można by powiedzieć. Przede wszystkim może zacznijmy od łóżka. Czy te łóżko się opuszcza? Prawdopodobnie tak. Ha, ha, ha. O. Ha. A, tu trzeba trzymać. Ok. Proszę bardzo. Dwuosobowe, wielkie łóżko. Maksymalny załadunek 200 kg. 200 kg nośności. Olbrzymia przestrzeń do spania. Ale tu chyba jeszcze możemy zrobić taki motyw, że ja sobie te łóżko podrzucę do góry. O, zablokowało mi się. Widzicie? Tak to jest bez przygotowania. O! I tu kolejny salon, olbrzymi. I oczywiście ze stolikiem przesuwnym. I ten stolik prawdopodobnie też można złożyć. Postaram się to zrobić. To coś, co najgorsze można robić, słuchajcie, na spontanie, to składać te rzeczy bez wcześniejszego przygotowania się. Mamy tutaj jakieś mechanizmy.
Jakieś tutaj działające. Tu można coś pociągnąć. Może tu coś można by było złożyć. Dajcie mi chwilę. Jednak muszę się przygotować. Bez pomocy operatora nic bym nie zrobił. Słuchajcie, tutaj proszę bardzo, jest specjalny zatrzask, który musimy odchylić i de facto te wszystkie nóżki o, robią taki motyw. Tak, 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 tak. Tak, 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 ale zmyślny mechanizm. I proszę bardzo, stolik się złożył. Odstawiam go na miejsce. Cyk. I mamy stolik kawowy. Może to być równie dobrze stolik kawowy, jak i oczywiście dodatkowe, przy pomocy dodatkowego wypełnienia zrobimy tutaj kolejne dwuosobowe, pełnowymiarowe łóżko do spania. Tu mnie ciekawi, tu są jakieś uchwyty. Ok. To możemy sobie zaczepić tutaj, w to miejsce. O, i będzie sobie stabilnie stało. Pozwólcie, że sięgnę w tym momencie jeszcze po te dodatkowe wypełnienie, które było bodajże tutaj w szafie. Dobrze pamiętam? O, cyk, cyk. Jedno, drugie. Proszę bardzo. Ustawiam jedno tak, drugie tak. Cyk, cyk, cyk. I mamy dwuosobowe miejsce do spania. Praktycznie takie samo jak te u góry. Czyli łącznie w tej przyczepie 2, 2, 2 i jeszcze jedno miejsce awaryjne, 7 miejsc do spania. Gigantyczna jednostka, bardzo fajnie wykonana, jasne wnętrze. Z tą kolorystyką można się zgadzać albo nie, ale wygląda to całkiem fajnie. LMC to oczywiście głównie przyczepy kempingowe, ale mam też na sam koniec dzisiejszego materiału dla Was maleńki smaczek. Mamy też, moi drodzy, kampera zbudowanego na Fiacie Ducato model T758G, również od marki LMC. Biały kolor, 350 tysięcy złotych netto, 21 rok modelowy, czyli już ten nieco starszy, 2360 koni, manualna wersja, 741 cm długości, oczywiście DMC 3,5 tony, 4 miejsca do jazdy i 4 do spania. Ta kolorystyka generalnie drzwi, bardzo szerokich drzwi, już zdradza, wiecie co mi przypomina? Markę Bürstner, bo marka Bürstner kojarzy mi się właśnie z takimi ciepłymi kolorami. De facto te wrażenie nie mija po wejściu do środka. Składany stolik, proszę bardzo, na połowie. Możemy tutaj sobie udrożnić ten kanał komunikacyjny pomiędzy szoferką a zabudową. Ładne, piękne fotele kapitańskie. Aż sobie usiądę, aż sobie w niej przysiądę. Dlaczego by nie? Lubię.
O, tak, są tak wygodne, na jakie wyglądają. Fajne podparcie naprawdę z boku tutaj przy tyłku, przy lędźwiach. Bardzo wygodne jak na Fiata. Stara jeszcze zabudowa, jeszcze stary Fiat Ducato tutaj. Tak jak mówił Marcin w naszym wywiadzie, czekają na dostawę właśnie nowych samochodów, ale co to tak naprawdę zmienia? Stary Fiat, dobry Fiat, 160 koni, da radę. Dodatkowe miejsca do jazdy prawdopodobnie są gdzieś tutaj, bo widzę pasy bezpieczeństwa, więc tutaj prawdopodobnie robi się jakiś chocki, klocki i przemienia się je na dodatkowe dwa miejsca do jazdy. Tu jest dużo przestrzeni, zwróćcie uwagę. Tu można swobodnie się chodzić, przechadzać, ale no niestety kosztem troszeczkę aneksu kuchennego. Trójpalnikowa kuchenka gazowa, zlew i dzięki tej podkładce właściwie mamy rozszerzenie tej przestrzeni roboczej. Ewentualnie możemy oczywiście zamknąć sobie tutaj dodatkowo kuchenkę. Telewizor umiejscowiony w tym miejscu, panel sterujący bardzo ładny, przypominający takie rozwiązanie już stricte jachtowe. Proszę bardzo, uruchomiłem sobie zasilanie w naszym kamperze. Satelita również w standardowym wyposażeniu, tutaj się nią steruje. Thetforda, lodóweczka. Zwróćcie uwagę, że Thetford, produkując lodówki, dobiera te kolory zewnętrzne tych oklein do tego, co widzimy w środku. I dzięki temu ta lodówka na przykład nie jest biała i absolutnie brzydko wygląda na tle całego designu. Niby kwadrat, ale on jest de facto delikatnie rozszerzony kabiny prysznicowej, więc tutaj też bezproblemowo sobie weźmiemy odświeżającą kąpiel, a po drugiej stronie znajdziemy toaletę, którą widzicie teraz na przebitkach. Natomiast do sypialni wchodzimy sobie o tak, o dwa miejsca pojedyncze, po lewej, po prawej stronie z możliwością środkowego połączenia. Dodatkowo szafy tutaj pod łóżkami po lewej i po prawej stronie. Miejsce na przechowywanie rzeczy na pewno nie zabraknie. Półeczki, dodatkowe oświetlenie LEDowe, to już zupełnie inne fronty meblowe, już zrobione na wysoki połysk. No i dodatkowe, moi drodzy, też miejsca na przechowywanie waszych rzeczy osobistych. Tyle jeżeli chodzi o markę LMC. Zrobiło to na mnie dobre wrażenie. Spodziewałem się de facto, że to będą może jakieś tanie przyczepy kempingowe. A wszystko wskazuje na to, że nie są jakoś szczególnie drogie, nie wyróżniają się ceną, na szczęście dla nas jako potencjalnych kupujących, ale jednocześnie znajdziemy tam układy lekkie, tanie, wieloosobowe, a kampery też fajnie się prezentują. I co ważne, 350, słuchajcie, tysięcy netto za taką jednostkę to o wiele mniej niż za nowego Bürstnera. Czy warto? Warto na pewno przyjechać do Keller Kampu w Gliwicach i samodzielnie sprawdzić to na własnej skórze. Dziękuję, moi drodzy, za dziś. Zapraszam do subskrypcji kanału na Biwaku. Zapraszam do oglądania naszych pozostałych materiałów. No i do zobaczenia wkrótce.